Hej, w dzisiejszym filmie otworzę cały nowy kalendarz adwentowy z Essence. Jest to druga wersja, którą wypuścili w tym roku, tańsza i wydaje mi się, że będzie o wiele fajniejsza. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej kalendarzy adwentowych na moim kanale. Zaczynamy otwieranie! Witam Was z bliska. Oto jest kalendarz, który będę dzisiaj otwierała. Kupiłam go w Niemczech, nie wiem, czy jest w Polsce dostępny i uwaga, wygląda on w następujący sposób. Zapłaciłam za niego dziewięćdziesiąt złotych, tak około, chyba dwadzieścia euro. Wydaje mi się, że to jest bardzo dobra cena. Jest to kalendarz niestety taki, który się robi samemu. Jak widzicie, mamy tutaj takie opakowania. Do nich możemy sobie włożyć produkty, pewnie będą jakieś naklejeczki. Ja kalendarz adwentowy taki normalny, klasyczny, nie taki D I Y, już otwieram na moim kanale, więc koniecznie, jeżeli nie widzieliście, to zobaczcie. Zostawię Wam link w opisie. Ładne opakowania. Czy będą naklejki, dowiemy się. Ja chciałam zobaczyć, jak będzie się różniła zawartość, bo jest tańszy, trochę inaczej wygląda. No i wyciągamy pierwszą rzecz. Specjalnie nie będę wyjmowała tej białej folii, papieru właściwie, żebyście nie widzieli od razu całej zawartości. I na początku trafiła mi się paletka dosyć spora. Oczywiście otwieramy. Spora, spora, ale myślę, że znalazłam tutaj jeden minus, bo jest bardzo płaska, więc te cienie raczej duże nie są, ale z drugiej strony jakoś też ich się bardzo szybko przecież nie zużywa, więc bardzo ciekawie, że już taki jeden duży produkcik. Lecimy dalej. Liczcie razem ze mną, co tutaj będzie. Ej, coś wielkiego. Wow, jakie wielkie opakowanie. Jestem ciekawa w ogóle, czy to będą produkty, które są w Polsce dostępne też, czy tylko na przykład specjalnie na rynek niemiecki. Jeju! O, to jestem ja. Jaka fajna ta paleta. Zdejmuję folię i sobie potestujemy te produkty. Od razu przyznaję, że na pewno jest grubsza, więc cienie pewnie będą też większe. Ciekawi mnie też to, czy na przykład te produkty są normalnie dostępne w ofercie, bo te z poprzedniego kalendarza adwentowego chyba były specjalnie pod kalendarz robione, bo miały takie świąteczne opakowania, te takich nie mają. Myślę, że też może się to nadać jako prezent. Nie tylko na święta, jakie pigmentacje, kurczę. Jestem zaskoczona. Hmm, bardzo, bardzo, bardzo na plus. Fajna paletka. Nieźle byłoby, gdybym wyciągnęła same największe produkty. Czy będzie jeszcze coś dużego? Ej, <laughs> to jest jakiś hicior. Kolejna wielka paleta. Mam nadzieję, że nie będzie tutaj zapchaj dziur, tak jak w tamtych kalendarzach Essence poprzednich, czyli jakieś tam pilniczki, naklejki, spineczki i tak dalej. To jest paleta do konturowania, rozświetlania na mokro. Ja nie jestem fanką takich rzeczy, ale zobaczcie. Można nałożyć jaśniejszy produkt, później brąz i to rozcierać i fajnie wykonturować twarz. Gigantyczne rzeczy póki co. Co prawda Essence drogich produktów nie ma, ale po tych trzech, że tak powiem, otworzonych okienkach ja myślę, że już się naprawdę opłaca. Zobaczymy, czy będzie dużo lakierów do paznokci. Mam nadzieję, że nie.
I uwaga, uwaga, coś do paznokci wyciągnęłam. Ale nie jest to zwykły lakier do paznokci. Widzimy tutaj żelowy top coat bez lampy, błyszczący. Myślę, że przetestuję, bo top coaty to akurat przydadzą mi się, żeby sprawdzić, czy trwałość lakierów jest ok. Zobaczymy, jak będzie się sprawdzało z tymi lakierami Essence. I kolejna rzecz, znów z tej samej serii i mamy tutaj bazę, czyli tak jakby taki zestaw do robienia lakierów hybrydowych, ale bez lampy. Piszcie mi koniecznie w komentarzu, czy inne firmy mają coś takiego w ofercie. Spróbuję wylosować coś innego. Uuu, jakaś pianka, ale piękna, bardzo, bardzo mi się podoba. Opakowanie przede wszystkim, bo jest super tropikalne, więc fajnie, że to nie jest tylko takie, wiecie, świąteczne. Póki co nic świątecznego nie znalazłam. Jest to intensywny krem do rąk w piance. Nie wiem, czy wy znacie kremy do rąk w piance. W Niemczech jest to bardzo popularne. U nas widziałam chyba tylko w Hebe i właśnie marki Hebe. Pokażę Wam, jak to wygląda. Więc nakładamy, zobaczymy też, jak to pachnie. Właściwie ja sprawdzę i Wam powiem. Uwaga! Wow, ale kolor niebieski, tego się nie spodziewałam. Chyba za dużo! <laughs> I już czas na moją recenzję zapachu. Mega wakacyjny, dla mnie pachnie to jak pina colada. Jeżeli jesteście fanami właśnie kokosa, ananasa i właśnie innych takich tropikalnych owocków, to na pewno Wam przypadnie do gustu. Świetna sprawa i do torebki można włożyć i na co dzień używać. Ja właściwie pianek to używam, mydeł, balsamów i tak dalej, i tak dalej. I lecimy z kolejnym produktem. Czyżby to błyszczyk? Dokładnie tak, błyszczyk do ust. No, zobaczymy, jaki ma odcień. O, kurczę, myślałam, że to będzie taki wyciskany, wiecie, o co chodzi, a ma fajny aplikator, to mnie zaskoczyli. Czy będzie mocno intensywny, czy nie? O, mega! Kolor bardzo ładny. Póki co każdy produkt z tego kalendarza jestem zadowolona i bardzo na pozytywnie mnie zaskoczył. Tutaj widzę coś takiego małego, różowego, więc chciałabym to wyciągnąć. Pomadeczka. Na opakowaniu mam tutaj niebieski kolor. Spodziewam się więc, że będzie to zmieniający kolor ust. Właściwie tutaj tak na opakowaniu też narysowali i jest ona syrenkowa, więc zdecydowanie kalendarz adwentowy to świąteczny nie jest i jest niebieski. Posmaruję tutaj gdzieś pod swetrem. Ostatnio w Essence też się coś takiego trafiło i to tak się wżera w skórę, że naprawdę ciężko było mi to domyć. U mnie się robi taki różowy kolor i na każdej skórze zupełnie inaczej będzie to wyglądało, więc fajna rzecz, bo możemy taki kolor mieć dostosowany do naszych ust. Dobra, robię losowanie, tym razem może tak gdzieś ze środka. No, nie uwierzycie, co ja tu trafiam, naprawdę. Widzicie? Takie holograficzne jakieś kolory. Ja sama nie widzę, ale spodziewam się tutaj na kolejną tabletkę. Tabletkę? <laughs> Paletkę. Jakie ekstra opakowanie holograficzne. Ja cię kręcę, mega. Trochę by się chciało ponarzekać na ten kalendarz, ale naprawdę produkty tutaj rekompensują to, że tutaj nie ma przegródek i uwaga, będzie to paletka rozświetlaczy. Mówiąc o rozświetlaczach, naprawdę nie spodziewałam się koloru takiego turkusowego, co jest dla mnie ogromnym zdziwieniem. Ciekawa jestem, czy zgadniecie, który kolor jako pierwszy przetestuję. No pewnie, że ten. Tak wygląda na palcu. Uuu, połyskuje na holograficznie. Sprawdzamy na skórze. Myślałam, że będzie gorzej i nawet powiem, że mi się ten efekt podoba.
Zobaczmy ten różowy. Nałożę go tutaj obok. Uuu, zdecydowanie za mocny. Bym powiedziała, że to jest jak róż. Spodziewałam się, że ten będzie najlepszy, a tu takie zaskoczenie. Zielony naprawdę słodziak. A ten środkowy jest taki chłodny, lekko fioletowy nawet bym powiedziała. Zaskoczenie naprawdę na maksa, jeśli chodzi o tą paletkę. W sumie ten wygląd i ten holograficzny kolor idealnie oddaje te kolorki, które były w środku. To jeszcze nie koniec tego kalendarza, ale napiszcie koniecznie w komentarzu, czy spodziewaliście się, że cztery wielkie palety tutaj się pojawią, bo ja centralnie nie. Dobra. Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Ze środka coś poprosimy i mamy tutaj kolejny błyszczyk. Jak widzicie, bo on po lewej stronie leży. Ta sama seria, z, ty z tym, że inny kolor. Nie, nie za bardzo lubię powtórek w kalendarzach, ale dobrze, że różnią się kolory. Nie wiem, czy ta seria jest taka nudziakowa. Jeśli byłaby inna gama kolorystyczna, to fajnie jakby dali takie dwa zdecydowanie kontrastowe odcienie. Niemniej jednak tych błyszczyków do bubli bym nie zaliczyła, bo naprawdę mają kolory fajne, intensywne. I lecimy dalej z następną rzeczą. Jest to Glitter Primer. Jest to numerek zero jeden transparentny z masłem shea i na to po prostu nakładamy glittery, błyszczące, sypkie cienie, pigmenty i ma się to trzymać. Więc z pewnością przetestuję, bo tych świecidełek, jak wiecie, w kalendarzach trochę to mi się trafiło. Okej, ale ciekawy produkt. Nie wiedziałam, że Essence w ogóle coś takiego ma w swojej ofercie. Dobra, mam nadzieję, że to nie będą żadne naklejki, bo trafiłam coś bardzo płaskiego, ale nie są to zwykłe naklejki, są to naklejki na paznokcie, jak najbardziej takie rzeczy się przydadzą, bo po prostu te naklejki takie, wiecie, do zeszytu, do notesika, no to tak nie, nie bardzo, nie bardzo mi pasują w kalendarzach kosmetycznych, ale Essence ma dużo lakierów do paznokci, więc na pewno te paznokcie można przyozdobić. Fajne, że są właśnie takie uniwersalne, nie tylko świąteczne, właściwie świątecznych rzeczy to ja tu nie widzę. No gwiazdki mogłyby się na święta nadać, ale wiadomo, że na różne okazje też. Sprawdzamy. Tutaj coś mi się wyłoniło. Te opakowanie doskonale znam, bo Essence ma standardowo takie lakiery w swojej szafie. Wiem, że kiedyś pamiętam, jak zaczęły być modne lakiery miętowe, to tylko Essence i Inglot miały je w swojej szafie i kiedyś używałam tego z Essence. Fajne były pędzelki, ładne kolory i trwałość chyba też okej, więc bardzo mi się podoba, że o, trochę mleczny, więc pewnie trzeba będzie dużo warstw nałożyć. Podoba mi się, że trafili, że wrzucili właśnie taki niededykowany świąteczny lakier, a coś z ich oferty. Aha, tu jest ta żelowa formuła, więc może, może coś nowego wypuścili. Nie zauważyłam tego napisu. Próbuję użyć ten zestaw i zobaczymy, jak to będzie się trzymało. Czy wytrzymają paznokcie kalendarza adwentowe? No taki to na pewno wytrzyma, bo wiecie, tutaj nie ma żadnych okienek dziwnych do otwierania, ale, ale... Mamy tutaj jakąś karteczkę, bym powiedziała, ale nie jest to kartka, ponieważ tu są chyba jakieś tatuaże. Dla mnie jedyna rzecz dziwna w tych tatuażach była taka, że nie było po prostu ich od razu widać, ale teraz już wiem dlaczego, bo jest ich bardzo dużo. No to by mi w ogóle przypominało naklejki, jakbym to zobaczyła. Nie powiedziałabym, że to są tatuaże śmieszne, takie małe, jeszcze nie widziałam.
Kurczę, takie wzory. Zaskoczenie na maksa, więc na te tatuaże się nie obrażam, bo są naprawdę śmieszne. I ile tu jeszcze produktów zostało? Czy ktoś liczy? Bo ja przestałam tutaj liczyć. I wyciągam coś brokatowego. Widzicie, jakie tu są gwiazdki? Ciekawe, czy to jest lakier. To nie jest lakier, ale kują te gwiazdki. O kurczę, trochę bym się bała to nakładać. I już wiem, dlaczego dali właśnie ten primer. Sprawdzamy dalej, teraz od góry i coś wielkiego. Bronzer Luminous Matte. Ma dwa kolory. Zobaczymy, czy to będą dwa odcienie bronzera, czy na przykład też rozświetlacza, więc zaczniemy od tego środka. Sama nie wiem, co to jest. Takie wykończenie satynowe i bronzer. Może będzie to spoko wyglądało, jak będzie się to po prostu mieszać razem pędzelkiem. Nakładam tu bronzer. Bardzo mi się podoba jego odcień i wydaje mi się, że do cery jasnej będzie dobrze się sprawdzał, w szczególności w zmieszaniu tego wszystkiego. Efekt takiej opalonej skóry z satynowym wykończeniem. Ja jestem jak najbardziej na tak i losujemy, losujemy, losujemy kolejną rzecz i jest to chyba coś do ust i coś z super opakowaniem. Co to za zwierzak? Chyba jakaś owieczka. Balsam do ust, wyczytałam, że z witaminami, olejem arganowym, shea, masłem, jojoba, więc bardzo, bardzo dużo tutaj takich fajnych składników. Kolor taki delikatny, czyli idealny na co dzień. Zdecydowanie mega fajny kalendarz i kolejny produkt. All About Matte Primer Stick, czyli coś w sztyfcie matujące, żeby się nie świecić. Napisali, żeby nakładać to przed makijażem albo po i jeszcze ma nam e, uniewidaczniać nasze pory, więc no super, po prostu jak brzmi, jak jakaś magiczna sztuczka, a jak to wyjdzie, nie wiem, ale pewnie to kiedyś przetestuję. Co dalej, co dalej, co dalej? Mamy, mamy lakier w takim fajnym, wiśniowym, winnym wręcz kolorku. Więc fajnie, trochę tak zimowo, jesiennie nawet. Coraz bardziej puste się to robi, ale tu coś wyczuwam. Jest. Jedyna rzecz póki co, na którą narzekam w tym kalendarzu, no to te błyszczyki, że trafiają się trzy. Dla mnie z daleka bardzo podobne kolory, wręcz identyczne, ale oczywiście, że przetestujemy. Super to opakowanie, to mi się naprawdę mega podoba. Ale zrobiłam wtopę. To nie są błyszczyki, tylko płynne pomadki. To po pierwsze, a to jest pomadka matowa w takim fajnym kolorze. Mi się wydaje nawet, że podobne coś mam dziś na ustach, ale z innej firmy. Myślę sobie, tyle dzisiaj rzeczy otworzyłam, czy tu w ogóle coś jeszcze jest. Kredka! I jak ja się cieszę, że tu jest tylko jedna kredka, bo te kredki to oni uwielbiają dawać do kalendarzy. Konturówka, a już myślałam, że do brwi. Konturówka w takim brązowawym kolorze. No, takich ust to ja za bardzo nie noszę, no ale zobaczymy, może do czegoś się wykorzysta. Coś dalej będzie, czy coś dalej będzie? Jest! I to jeszcze nie jedna rzecz. Kolejny lakier. Ten kolor podoba mi się najbardziej z tych trzech. Jednak mogliby dać jakieś inne produkty. Ja to zawsze mówię, że z chęcią bym potestowała coś innego. Dobra, wiem, że na pewno tutaj coś było. Dużo lakierów, niestety też. Ale dużo też fajnych produktów było. Glitter, czyli brokacik, ale nie wiem, o co chodzi. Peel off nail polish, czyli Peel-off do ściągania ten lakier jest? Ja nie wiem, nie wiem, dziwne. Może łatwo się go ściąga, bo te brokaty to jest jakiś dramat, tak ciężko to zmyć. Jeszcze, kurczę, ja naprawdę myślałam, że to już ostatnia rzecz. Ciągle mi się tak wydaje, a to co? Coś białego. Ta, białego, Paula, to tak z daleka tylko wygląda. To kolejny glitter, brokacik. Uwielbiałem brokaty w tych kalendarzach adwentowych zdecydowanie. Piękny kolorek, co? Holograficzny, a jakżeby inaczej. Dobra, robię przeglądy. Ostatnia rzecz, którą tutaj znalazłam na końcu, są to naklejki. Bardzo ładne. Myślę, że nie tylko do adwentu by się przydały. dwadzieścia cztery produkty, tutaj już mamy nawet napisane. Czarno na białym, czarno-białe opakowania. Ciężkie pudło, zdecydowanie cięższe od tego poprzedniego kalendarza adwentowego. Jak dla mnie to rozczarowania tutaj nie ma. Jestem ciekawa waszej opinii. Piszcie w komentarzu, czy spodziewaliście się czegoś lepszego czy gorszego. Te kalendarze D I Y do moich ulubionych nie należą, bo jednak wolę, wiecie, jak są zamknięte pudełeczka, zamknięte okienka, ale myślę, że nie ma problemu, żeby ktoś nam to zapakował, poprosić kogoś. Dla mnie wow, nie zamykaj się. Czadzior. Wielki, wielki plus dla tego kalendarza za tą ogromną ilość paletek. Naprawdę był tani kalendarz. dziewięćdziesiąt złotych jak za tyle rzeczy dla mnie się opłaca, a dla Was?
Mega, mega kalendarz. Ten poprzedni, co prawda mam już otworzony, więc nie pokażę Wam, jak wyglądał cały. Zobaczcie koniecznie w filmiku. Chyba był dużo gorszy, ale jeżeli go nie oglądaliście, to obejrzyjcie te dwa filmy i dajcie mi znać w komentarzu, jak będziecie mieli takie pełne porównanie. Jeśli chodzi o kolejny mega kalendarz, to zobaczcie, jaka wielka choina była otwierana w poprzednim odcinku. Jeżeli jeszcze tego nie widzieliście, to koniecznie zerknijcie. Ja już chyba otworzyłam siedem czy osiem kalendarzy. Pełna playlista ze wszystkimi filmami z kalendarzami z tego roku jest już na moim kanale. Link zostawiam Wam w opisie i w komentarzu. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej kalendarzy adwentowych. I jak zwykle muszę się przypomnieć, dlaczego te kalendarze nagrywam teraz. Dlatego, że producenci już teraz je wypuścili. A ja wstawiam je dlatego, żebyście wiedzieli, czy warto kupić, czy nie. Po co czekać na inny miesiąc ze wstawieniem, jak te kalendarze mogą być już wtedy wyprzedane. Jeżeli dla Was to jest za wcześnie oglądać teraz kalendarze adwentowe, wróćcie za miesiąc, za dwa do oglądania tego, mi będzie bardzo miło. Ale muszę to powiedzieć, bo po prostu ludzie się pytają non stop. Więc koniecznie zasubskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek, żeby nie ominąć żadnego mojego nowego filmu z kalendarzami adwentowymi, ale nie tylko. Buźka i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!